Nie wiem, czy tu będą jakieś przeszkody, czy tu nie będzie przeszkód. Znaczy coś tam było napisane, że ponoć jest, ale...
Zobaczymy. Nawet jakiś leciutki offroadzik, stary, i będzie spoko.
No.
Nie miałem, kur...
No ja nie wiem. Aha, bo tu po wodzie trzeba jechać. A nie, można bokiem. Tak.
<laughs> Sorry.
Panie, panie, halo.
Czekaj, czekaj. Się wyjebałem. Ej, fajne. Ten strumyczku.
To zwykły offroad, proszę pana. Szefunciu. Szefie, elo dwa złoty. Królu złoty. Jak ty jedziesz szybciej ode mnie?
Jazda. Nie wiem. Yy, uderzyłem cię i pewnie cię spowolniłem. A jest ten cień? Czy tam tunel?
Nie sprawdzałem tamtych ustawień.
A chyba jest. Gdzie się wpychasz? Gdzie się wpychasz?
Co tak, co tak powoli? No nie pchaj się.
No stary, no to polega, no. O.
No, ale ty offroadów nie umiesz jeździć.
Umie.
Offroad polega na współpracy.
Nie ten w G T A, stary. Gry ci się pomyliły.
Nie, nie ten w G T A.
O kurwa.
Ej, jest ten tunel. Jakaś rura. Co za rura?
Bo te rampy jakieś takie krzywe, martwię się. Nie no, jest git.
No i prosto w słup.
Yo.
No i...
<laughs> To tylko ty możesz wyjebać prosto w słup, stary.
No, taką trajektorię lotu ubrałem niestety. No i we wszystko muszę oczywiście przyjebać po drodze.
No mnie obkręciło, kurwa.
Ale jadymy. Ej, nie no stary, jest...
<laughs> Poczekam, poczekam, dobra.
A, spierdalaj.
Dobra, już nie czekam. Jadę. Co, mam tak spokojnie jechać? Teraz u mnie się wjebiesz, nie? O, już polujesz, już polujesz. Widzę to, kurwa. Już tam coś tam <laughs> grubym noskiem się knuje, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Nie no, ja nie jestem taki jak ty.
Ta? Ja też.
Znowu, znowu. A, przecież...
Wjechałeś, stary, stanąłeś bokiem. Do checkpointa, to co?
No, typie. Przestań.
Stary, to było... <laughs> To akurat było niespecjalnie.
Ta. Co jeszcze ciekawego mi powiesz?
Chyba przez wodę? Nie. Nie wiem, czy pamiętasz, tutaj się... O kurwa, ścigaliśmy na takich monster truckach i tam rakiety były z tych monsterów i tak dalej.
No, to było tu?
No, tak mi się... O kurwa.
Ej, tamta trasa też była spoko, to trzeba poszukać takich.
No, no, no. Ja ją chyba nawet gdzieś mam. Jest problem, stary.
Zgasł?
No, zgasł.
Nie! Mi też zgasł. Yy... Tylko czasami ciężko coś znaleźć dobrego, bo...
Trzeba bokiem. O kurwa, co tu się odpierdala?
Bo te opisy są niejasne.
No. Niektórzy w opisach dają swój link do YouTube'a.
<laughs>
Znaczy niech sobie dadzą, no jak robią fajne mapy, to super, ale... Głaz mnie zablokował. Nieciekawie, stary.
Dawaj, dawaj.
Jody, jody.
Хорошо, blin.
A, samochód mi się zawiesił na kamyczku.
Eh. No!
Na.
Ale mówiłeś też, że są jakieś te... Że nie wyścigi, tylko normalnie biegasz. Jest coś takiego? Musi być.
Ostatnia drużyna wygrywa, coś takiego jest.
No nie o to mi chodzi.
A, że ale coś, że co się biega.
Nie wiem, coś a la parkour na przykład.
To jest taka mapa, że jedni walą parkour, a drudzy muszą wlecieć w nich samochodami z takich ramp.
Aha, no.
Też jest, że się wspinasz i kto się pierwszy zepnie na górę, to ma tam minigany i tak dalej.
No, no. To trzeba byłoby lobby wtedy otwarte zrobić.
No.
Może jak będziemy mieli kiedyś z dziesięciu widzów,
<laughs>
to zapraszam. <laughs>
Ale fajnie w sumie było tak pograć.
No.
Nie z jakimiś randomami, którzy by tylko wychodzili z gry, kurwa. I pana te drifty.
Co to się stało?
Ta?
Obróciło kogoś?
Ta?
To przez ten tunel.
Ostatnio jak mnie obróciłeś, to później wybuchłeś, więc... Wiesz, pilnuj się, gościu.
No i gdzie są te przeszkody? A, o. O, tu jest! Ej, fajny odcinek.
Chociaż...
Czekaj, czek! Aż chcę sobie ten, z pierwszej osoby włączyć, bo to...
Nie...
O, bardzo emocjonujące muszę być.
Zajebisty odcinek, stary.
Ej, ale wyglądał fajnie. Halo!
Ej, no nie ma tak, że wywalam się na plecki.
Proszę, wypierdalaj.
<laughs>
No musisz, musisz.
Stary, to ten tunel, no.
Mam cię na pacę wieść?
<laughs> No. Patrz, co tu się... O kur... Jedziesz, kurwa. Ale fajnie, bo długo trasa, nie taka kurwa, króciutka.
Może swoją stworzymy. Taką w kształcie penisa na przykład.
<laughs> Możemy. Do góry.
Oj! No, co ty robisz?
No. Gościu, no. <laughs> Co ty robisz? Wypchałeś mnie, kurwa, jego jebaną mać.
No wjeżdżasz na mnie. No, odczep się ode mnie, no kurwa mać!
Spoko, i tak nie doleciałem.
Pizda jesteś, nie skoczek.
Stary, nic ci złego nie zrobiłem. To...
No. Jak ja dolecę, to będzie cud. O, doleciałem.
Jest, no.
No i fajno, fajna trasa, ciekawa.
Nie, no fajna, fajna, fajny offroad. Całkiem długie, siedem minut, kurwa. Ideolo.
Tak.